Archeologia.
Nie z tej
Egipt, piramida Cheopsa, konstrukcja megalityczna wybudowana około 2600 lat BC, BC, Before Christ, przed Chrystusem, przed naszą erą. Teraz przemieścimy się w czasie i przestrzeni. Irlandia, Newgrange, grobowiec korytarzowy, konstrukcja megalityczna zbudowana około 3300 lat przed naszą erą, 700 lat starsza od piramidy Cheopsa. Wybudowana w meandrze rzeki Boyne. Rzeka Boyne ma swoje ujście do Morza Irlandzkiego we wschodniej części Irlandii. Tutaj zaczniemy naszą wędrówkę po Zielonej Wyspie. Brú na Bóinne, z języka irlandzkiego tłumaczone Pałac nad rzeką Boyne, został w roku 1993 wpisany na listę ochrony Światowego Dziedzictwa Kulturowego UNESCO. Obszar ten obejmuje trzy townland. Na język polski można to przetłumaczyć jako grunty orne. Newgrange, który znajduje się za nami po północnej stronie rzeki Boyne, na wschód Dowth i na zachód Knowth. Rdzeń tego obszaru zajmuje około 780 hektarów. Wokół stworzono strefę buforową wraz z dorzeczem rzeki Boyne. Strefa ta zajmuje 3300 hektarów. Konstrukcje wielkokamienne, największe grobowce korytarzowe wzniesione przez człowieka, są najwspanialszym przykładem sztuki budowlanej zapoczątkowanej przez ludność, która przybyła do Irlandii na początku IV tysiąclecia przed naszą erą. Jest to najbardziej znane ze wszystkich prehistorycznych irlandzkich miejsc. Wejście do grobowca w Newgrange zostało odkryte w roku 1699.
Wydarzenie to zapoczątkowało nowożytne badania nad zespołem zabytków archeologicznych wokół dorzecza rzeki Boyne. Współczesne badania archeologiczne w strefie ochrony zabytków prowadzono od końca XIX wieku. Profesor Michael J. O'Kelly z Instytutu Archeologii College University w Cork odkrył, iż grobowiec zbudowano w taki sposób, że podczas przesilenia zimowego o godzinie 8:58 promienie wschodzącego słońca biegną wzdłuż korytarza i wpadają do komory, rozświetlając ją na około 15 minut. Podobne zrównania zachodzące zarówno w czasie wschodu i zachodu słońca, w czasie przesileń i równonocy możemy zaobserwować na innych obiektach występujących wokół zakola rzeki Boyne. Z całą pewnością kilka tych fascynujących wydarzeń oglądniemy w dalszych odcinkach Archeologii Nie z tej ziemi.
Na dzień dzisiejszy zidentyfikowano 131 stanowisk archeologicznych znajdujących się na obszarze Brú na Bóinne.
W obrębie Knowth znajduje się 71 stanowisk archeologicznych, skupionych głównie wokół grobowca korytarzowego oraz na północ od niego. Większość stanowisk to obiekty satelitarne wokół głównego kurhanu. Na południe od grobowca znajduje się odizolowane od reszty stanowisko N, interpretowane jako fort na cyplu. Wokół fortu skan LiDAR wykazał kilka innych obiektów o niewiadomej funkcji i pochodzeniu. Grunty orne Newgrange leżą na południowy wschód od Knowth i graniczą z rzeką Boyne od południowej strony. Jest to obszar znacznie większy niż Knowth, ale zawiera tylko 35 bardziej rozproszonych stanowisk archeologicznych. Teren ten można uznać za serce Brú na Bóinne. Znajduje się w meandrze rzeki i zawiera najbardziej znany grobowiec Newgrange. Stanowiska koncentrują się wokół grobowca, chociaż jest ich mniej niż w Knowth. Interesujące są najnowsze odkrycia dokonane latem 2018 roku, kiedy to upały spowodowały, iż obiekty archeologiczne widoczne były na powierzchni. Dzięki zdjęciom wykonanym za pomocą drona odkryto nowy obiekt, henge, znajdujący się między rzeką a tumulusem Newgrange.
Ziemia Dowth jest najbardziej wysuniętym na wschód i największym powierzchniowo terenem zaliczanym do strefy Brú na Bóinne. Zidentyfikowano w obrębie obszaru 25 stanowisk archeologicznych, w tym kopce, wały i kamienny krąg, którego ślady nie zachowały się do dziś. Większość stanowisk koncentruje się wokół grobowca korytarzowego oraz wzdłuż rzeki na szczycie grzbietu. Na wschód od grobowca znajduje się drugi co do wielkości wał pierścieniowy w Irlandii, tzw. Henge, wokół którego, dzięki najnowszym badaniom teledetekcyjnym, odkryto kolejne stanowiska archeologiczne, satelity głównego monumentu. Kształt oraz wielkość wałów przypominają inne lokowane wokół strefy ochrony dziedzictwa kulturowego. Strefę uzupełniają grunty orne wokół wsi Proudfootstown, Carlstown, Tawny Hall oraz tereny w pobliżu rzeki Mattock, na których występują kolejne, rozproszone stanowiska archeologiczne. Do najbardziej spektakularnych zaliczamy grobowiec megalityczny w Tawny Hall, staw rytualny w Monkstown oraz Cursus na północ od Dowth, a także kilka innych niezidentyfikowanych stanowisk.
Teren jest pod ścisłym nadzorem konserwatorskim, wstęp jest wzbroniony, prowadzone są badania. Ostatnio irlandzcy archeologowie odkryli fragmenty kursusu. Prowadzone są również badania bezinwazyjne, teledetekcyjne, badania LIDAR, które z dnia na dzień weryfikują na bieżąco ilość stanowisk. Dolina rzeki Boyne, Brú na Bóinne w języku irlandzkim, tak to się wymawia, Brú na Bóinne, zawiera 131 zweryfikowanych stanowisk archeologicznych. Nie byłbym sobą, gdybym nie dodał, iż zwiedzimy wszystkie te stanowiska archeologiczne, których pozostałości zachowały się na powierzchni ziemi. Po raz pierwszy w formie filmowej syntetyczny obraz osadnictwa prehistorycznego w dolinie rzeki Boyne. Brú na Bóinne odkrywa swoje tajemnice. Miejsce, oprócz tego, że zawiera liczne stanowiska archeologiczne związane z prehistorią Irlandii, słynie z pięknej sztuki megalitycznej.
Sztuka ta w swojej klasycznej formie przedstawia szeroki wachlarz znaków geometrycznych wyrytych na powierzchni dużych kamieni. 2/3 przykładów sztuki megalitycznej, jakie możemy spotkać w Irlandii, pochodzi z doliny rzeki Boyne.
Dolina rzeki Boyne i główne kurhany są w zasadzie mekką dla turystów. Rocznie 200 tysięcy turystów zwiedza te megality. Pamiętajmy o tym, że żeby zobaczyć promień wschodzącego słońca w czasie przesilenia, który wpada do wnętrza komory grobowej, trzeba wygrać loterię. W tamtym roku 34 tysiące chętnych zgłosiło się, żeby wziąć udział w tym wydarzeniu. A teraz anegdota z Visitor Center, Brú na Bóinne Visitor Center. Oczywiście w Irlandii nic się nie może odbyć normalnie, wszystko tutaj jest postawione do góry nogami. No i przychodzi taki turysta, nie wiem skąd, ze świata, i pracownik Visitor Center zadaje mu pytanie, nie wiem kto mu kazał, ale zadaje mu pytanie, co pan chce zwiedzić? Obydwa megality Knowth Newgrange, czy może tylko Newgrange, czy może tylko Knowth? No i wtedy ludzie mają różnie pod kopułą, taki drapie się po głowie i nie wie co odpowiedzieć, no bo ciężko powiedzieć, że chce zwiedzić wszystko, nie wiem, chcę zwiedzić dwa, macie może więcej, chcę zwiedzić jak najwięcej, przyjechałem tutaj, żeby zwiedzić, i odpowiada na przykład, dobra, to chcę zwiedzić Newgrange. No i byłem świadkiem, jak facet powiedział, że chce zwiedzić Newgrange i nie zobaczył Knowth. No przykra sprawa, ale niestety taka jest polityka w Irlandii. Ja Was zapraszam do Brú na Bóinne Visitor Center i rekomenduję zwiedzić wszystko, co oni mają tutaj do pokazania.
Back in the day, you were a Bills fan. I'm not a Bills fan, Rams fan. Seahawks. No, Hawks fans.